Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gradania ZnadPlanszy. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć troszeczkę na temat gry Dimension, w zależności jak będziemy to czytać. Gra, która skierowana jest dla 1 do 4 graczy od firmy Kosmos, wydawnictwo to Kosmos, duże opakowanie, taka nieciekawa okładka. Gra logiczna, a czas rozgrywki to około 30 do może 40 minut, w zależności od sprawności graczy. Tak wygląda pudełko, a już Wam pokażę, co kryje się w pudełku. W pudełku kryje się po pierwsze, tutaj już Wam troszeczkę zdradzam, stos kart, duży stosik kart, który tutaj przykłady widzicie, żetony punktacji od 1 do 50, żetony bonusowe, klepsydra, pomoce gracza, których nie będę wyjmował, bo są po niemiecku, i plansza gracza. Plansza gracza, na której otrzymujemy, słyszycie, jak one, 15 kulek drewnianych po 3 w każdym kolorze. Czarnym, zielonym, niebieskim, białym oraz pomarańczowym. Grę gramy 6 rund i w każdej rundzie będziemy z tych kulek na tej planszy układać jakiś układ, robiąc to w ten sposób, że będziemy po prostu wyjmować kulki i stawiając je sobie na tej planszy w ten sposób będziemy tworzyć trójwymiarowe budowle. Podstawa 7, drugie piętro 3, na końcu jedna kuleczka. Ale żeby to robić dobrze, musimy mieć jakieś zadania, czyli musimy robić ten układ w jakiś specyficzny sposób. Dlatego też właśnie mamy talię kart z zadaniami, które będziemy musieli wykonać. Jakiego rodzaju zadania mogą nam się tutaj trafić? Pierwszy typ, pierwsze może dwa typy, może to tak zrobię, przesunę. Pierwsze dwa typy to są te dwa typy mówiące o tym, że jeżeli kładzie, znaczy w momencie takiego zadania kulka niebieska musi stykać się z czarną. Czyli jeżeli mamy kulkę niebieską i kulkę czarną, to one muszą na tej planszy się stykać. Nie może być takiej sytuacji, bo wtedy nie spełniamy tego warunku. Bardzo podobnie mamy w tej sytuacji tylko odwrotność, czyli biała kulka nie dotyka się z niebieską. Tych oczywiście kombinacji jest tutaj multum, czyli zielona nie dotyka czarnej i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy zakaz dotykania się kulek, nakaz dotykania się kulek. Możemy mieć informację, że pewnych kulek ma być więcej niż na naszej planszy włożonych w tym finalnym naszym rozłożeniu niż innych. W tym przypadku więcej zielonych niż pomarańczowych. I musimy spełnić to zadanie, czyli musi być 3, 2, 2-1 lub 1-0 dla zielonych. Możemy mieć też taką sytuację, że mamy mieć konkretną liczbę kulek w naszym układzie. W tym przypadku, jeżeli mam taką sytuację, jest to jedna czarna kulka. I nie może się pojawić na tym układzie więcej niż jedna czarna kulka. Tu natomiast mamy, że mamy mieć 4 kulki, sumując kulki niebieskie oraz pomarańczowe. Jeżeli będzie ich więcej lub mniej, nie spełniliśmy zadania. I bardzo ciekawe dwie karty. Jedna i druga mówią o zakazie kładzenia kulki na czymś lub pod czymś. Pierwsza z nich, czyli ta, mówi, że pomarańczowa kulka nie może być przykryta żadną inną kulką. Czyli gdybyśmy położyli sobie w ten sposób, nie mogę nic położyć na wierzch kulek pomarańczowych. Karta ostatnia mówi, że biała kulka nie może przykrywać żadnej innej. To znaczy może być na poziomie tym zerowym, czy też pierwszym piętrze, w zależności jak sobie na to spojrzymy, może ona leżeć, natomiast nie może przykrywać innej kulki. Jak wygląda gra? Gra wygląda w ten sposób, że rozkładamy 6 zadań, czyli bierzemy totalnie randomowo 6 zadań. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. I w tym momencie wykonujemy ruch klepsydrą i każdy z nas rozkłada kulki, tak? Czyli widzimy, ma być jedna pomarańczowa, mają się dotykać itd., itd. Kładę układ. Akurat tu będzie trudno, ponieważ ma być jedna pomarańczowa, a dwie kulki pomarańczowe się muszą stykać, więc nie jestem w stanie tego spełnić. No, wymieńmy to powiedzmy na jakąś tam, o, może być na jakąś tam inną. I teraz zobaczcie, jeżeli mam pomarańczową, pomarańczowe mają się dotykać, zielone nie mogą być na czymś, tutaj też mam pecha, bo zielone nie mogą być pod czymś, to też zabieram. O, może w ten sposób. Ciach. Mogę jeszcze wyłożyć jedną zieloną, mogę wyłożyć białą i na górę wyłożę sobie czarną tutaj i czarną tutaj. I mówię koniec, skończyłem, udało mi się. Udało mi się. Dlaczego usuwałem tamte karty? Dlatego, że miałem sprzeczny cel, a chciałem Wam pokazać taki układ, który da się zrobić, tak? Czyli nie mogłem mieć celu, zielone nie mogą być na czymś, zielone nie mogą być pod czymś, bo one były sprzeczne i nie mogę mieć celu, masz jedną pomarańczową, skoro muszą się dwie pomarańczowe stykać. No i teraz sprawdzamy po kolei, czy udało mi się ten układ zrobić. Po pierwsze, co robimy, jak skończymy, to liczymy, ile mam kulek. Ja mam 7, 8, 9 kulek i otrzymuję na swoją rękę 9 punktów. Dostaję 9 punktów i to są punkty, które zdobyłem w tej rundzie. I teraz po kolei sprawdzam te cele. Mam dwie niebieskie kulki, zgadza się, spełniłem. Pomarańczowe, jeżeli mamy, dotykałem się, dotykałem się. Zielone nie mogą niczego przykrywać. Nie przykrywałem, bo są na dole. Niebieskie, jeżeli będę miał, muszą się dotykać. Dotykałem się. Czarne nie dotykałem białej. Biała jest tutaj, czarne są tutaj. I pomarańczowe muszą dotykać zielonych. Jak sobie zdejmiecie, każda zielona dotyka pomarańczowej, wszystko się zgadza.
Jeżeli natomiast byłaby taka sytuacja, że powiedzmy zrobiłbym taki układ i mam czarny dotykam białej, a czarna dotyka białej, to w tym momencie za każdy taki błąd muszę zapłacić 2 punkty. Czyli maksymalnie mogę stracić 12 punktów, jeżeli nie spełnię tych 6 zadań. Jak już policzymy punkty, czyli weźmiemy sobie punkty za liczbę kulek, odejmiemy ewentualnie za błędy, to patrzymy, kto zrobił wszystkie 6 zadań. Jeżeli są takie osoby, to każda osoba, która wykorzystała 5 różnych kolorów, otrzymuje żeton takiego bonusu. Jeżeli ma wszystkie 5 kolorów użytych. Druga rzecz, jeżeli wśród tych osób, które wypełniły zadanie, mamy więcej, mamy dwie osoby, to lub 3, lub 4, w zależności od tego, jak rozgrywamy, to osoba, która jako drugą ilością kulek wypełniła wszystkie zadania, czyli na przykład jeżeli pierwsza osoba miała 10 kulek, a druga miała 9 kulek, to druga osoba pod względem liczby kulek również otrzymuje taki żeton. Dlaczego te żetony są ważne? Bo oprócz tych punktów, które zdobywamy i tracimy na bieżąco w tej grze, na koniec gry liczymy liczbę tych żetonów bonusowych. I liczba tych żetonów bonusowych daje nam na koniec punkty. Jeżeli mamy ich mniej niż 4, przez całą grę możemy ich zdobyć 12, czyli w każdej rundzie otrzymać 12 takich żetonów, to będziemy mieć karę, czyli będziemy musieli dopłacać jakiś punkt, oddawać z puli, które zdobyliśmy. Natomiast jeżeli będziemy ich mieć 4, 5 i tak dalej, i tak dalej, to będziemy dostawać już punkty dodatkowe. W momencie, gdybyśmy mieli 12 takich żetonów uzbieranych, otrzymamy 36 punktów na koniec. Czyli na czas wykonujemy zadania, gramy 6 rund, po 6 takich zadań. W wersji zaawansowanej wyciągamy dwie kolejne karty, czyli mamy 8 zadań i z 8 zadań układamy te okłady na naszej planszy. Gra mocno logiczna, też mocno na to, żeby robić się szybko i sprawnie. Ciekawa jeszcze rzecz na koniec może powiem. W momencie, kiedy są wykluczające się karty, tak jak było, ja je zdejmowałem, ale tak jak było, to jakby nikt nie dostanie w tej turze bonusów i sami gracze muszą decydować, których z zadań nie będą wykorzystywać. Kulki po takiej rundzie schodzą, spadają z powrotem na te swoje miejsca i po zagraniu 6 rund liczymy, kto ma najwięcej punktów zwycięstwa, kto ma ile dostaje punktów za bonusy, które ewentualnie posiada i w ten sposób podliczamy, ustalamy zwycięzcę gry.
Tak wygląda gra Dimension. Dimension od kosmosu. Jeszcze raz Wam pokażę to pudło. Duże, spore pudło z nieciekawą może grafiką, ale no tak Kosmos to wydał. My zapraszamy Was do, ja Was zapraszam do posłuchania tego, co mamy do powiedzenia na temat gry Dimension na nasz podcast. A Wam dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam Was na kolejny już za tydzień.